Widz, zostawię łapkę w dół. Też widz.
Mnie kara śmierci zupełnie wystarcza.
Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze War Selection. Tak, to jest ta gra, w której zaczynacie z jaskiniowcami, a kończycie na czołgach, albo na jaskiniowcach walczących z czołgami. I dość szybko robi się tutaj jeden wielki chaos. W każdym razie dzisiaj zobaczycie mecz na mapie Polski. Jeden z moich widzów przygotował dość ciekawą mapę Polski, więc zebrałem kilka osób i zagraliśmy razem właśnie na tej mapie. Oczywiście skoro brałem udział w tym meczu, a chciałbym pokazać wam cały przebieg, to będę opowiadał o tym, co się działo na podstawie powtórki. To przekonajmy się, kto to wygra i czy Polska będzie górą. W każdym razie tak prezentuje się ta Polska. Tak, jest dość pulchna. Autorem mapy jest pan Vincentos. Pozdrawiamy. I w zasadzie granice kraju wyznaczają wielkie góry. Z tego państwa nikt nie ucieknie. Ale co najważniejsze, mamy Półwysep Helski. Zazwyczaj jest pomijany, jak ktoś już coś stworzy z Polską w jakiejś grze. I nawet Wisła płynie przez środek kraju. A w tej Wiśle mamy aligatory. Lepiej uważajcie. Co prawda nie ma innych rzek, ale przynajmniej nie trzeba się martwić o zanieczyszczenia. W każdym razie, na północy mieliśmy Vincentosa. Po drugiej stronie Wisły u góry był Viper. Na południe od niego Darkness. Jeszcze bardziej na południe niejaki Lutel. Kojarzycie? Daleko na południu znajdował się Killer. Na wschodzie osiedlił się niejaki Grzege, a po zachodniej stronie Wisły na południu Jaszczurka. Oczywiście wszyscy gracze zaczęli od zbierania surowców. Wiecie, drewno, jedzenie, bez tego się tu nie rozwiniecie. Potem oczywiście trzeba było szybko stawiać domy przy pomocy kamieni. Oj, zaczyna się zabawa z widzami. W sumie w taki sposób będzie łatwiej widać, gdzie kto jest. A tu komuś przydałby się magazyn. W teorii najlepszą pozycję miał gracz na samym południu, bo mógł spokojnie się zakampić. A jeśli już mówimy o kampieniu, to mury z domów to najlepsza taktyka. Jak widać, nie tylko jeden gracz o tym pomyślał. Czy wy też próbowaliście biegać po Wiśle? Niestety Polska to zamknięty kraj i nie wpuszcza obcokrajowców. Panie Mamut, pan tutaj nie wejdziesz. W końcu gracze zaczęli stawiać świątynie, chociaż nie wszyscy mieli na to surowce. A po co są świątynie? Żeby przechodzić do kolejnych epok. Niejaki Lutel był jednym z pierwszych graczy, który przeszedł do kolejnej ery, a inni woleli uskuteczniać mur z domów. Kolejna era oznacza lepsze budynki, na przykład takie drewniane domki. Jak widać, coraz więcej osób brało udział w tym technologicznym wyścigu. Ostatecznie każdy gracz miał drewnianą siedzibę, a i chłopi mogli ewoluować. Zaczęło się polowanie na dziki i tak powoli rozwijała się ta Polska, aż w końcu pojawili się pierwsi wrogowie. I szybko uciekli. Na północy zaczęła się masowa budowa koszar. To i ja nie mogłem być gorszy. Jak widać, koszary się przydały, bo już pojawiły się agresywne tygrysy, które zaatakowały jednego z graczy. Niestety łucznicy to trochę za mało, chociaż tygrys leży. A tu obserwujemy wielki strajk robotników. Gracz na wschodzie stworzył kawalerię i szybko ruszył do boju. Na północy masowo produkowano łuczników, a na samym południu, cóż, budowano palisadę. Kawaleria ze wschodu ruszyła do boju. A tu kolega chyba zabrał się za ostrą wycinkę polskich lasów. Jak myślicie, kogo mogli zaatakować widzowie grający z Lutelem? Tak, dobra odpowiedź. Oczywiście, że Lutela. A ja miałem tylko wieżyczkę. A gdyby tego było mało, zaatakował mnie jeszcze dzik.
I tak trzeba było bronić się chłopami. Na szczęście dość szybko zacząłem robić włóczników, którzy mogli odeprzeć tę kawalerię. A dzik, cóż, umarł. I nie tylko on. W międzyczasie armia łuczników z północy spotkała się z armią łuczników z mniejszej północy. Jedni zabijali chłopów, a drudzy się po prostu bronili. Ostatecznie udało się wybronić, ale kolega stracił trochę chłopów. A na północy, cóż, walczyli z agresywnymi tygrysami. Jakoś dawali sobie radę. A potem przyszło im od razu zmierzyć się z dzikiem. Niebezpiecznie w tej Polsce. Kawaleria znów ruszyła. Jednak tym razem miałem do obrony dość pokaźną armię włóczników, którzy ruszyli, żeby bronić wioski. Tymczasem na południu dalej powstawała palisada. Gracz na zachodzie nieśmiało zaczął tworzyć kawalerię. A moi włócznicy, cóż, gdyby nie ci włócznicy, to nawet by im wyszła ta obrona. Co prawda cała kawaleria została pokonana, ale to i tak było za mało. I znów chłopi musieli się bronić. Tyle dobrego, że łucznicy się wystraszyli na tyle, że zaczęli uciekać. Tyle, że nie, bo pojawiły się dodatkowe jednostki. Popatrzycie na mapę i już wiecie, kto jest najlepszym graczem. A potem spojrzycie, co się u niego dzieje i stwierdzacie, że jednak to nie jest najlepszy gracz. Na południu kolega prawie się odgrodził, a na północy powstała ogromna armia łuczników. Tymczasem kolega na zachodzie powoli tworzył swoją kawalerię. Łucznicy z północy wyruszyli do boju. Starali się chyba zaatakować tę wioskę od drugiej strony, akurat tam, gdzie była palisada. W międzyczasie gracze powoli przechodzili do kolejnej epoki. Łucznicy postanowili wykonać dywersję od zachodu. Do ataku przyłączył się nawet dzik, który chyba nie do końca wiedział, komu chce pomagać. Niestety obrońca miał dość pokaźną armię łuczników, dlatego atakujący musiał się wycofać. Razem z dzikiem. Polska robi się coraz bardziej kolorowa. Miłośnik atakowania Lutela stworzył rydwany. Jednak ja tym razem do obrony miałem krowę. Trzeba powiedzieć, że próba ataku rydwanami nie była zbyt skuteczna. Kolega dość szybko zrozumiał, że nie ma tu czego szukać i zaczął uciekać. Tymczasem na północy pojawili się pikinierzy. Jedno z plemion postanowiło odgrodzić się od Polski. Nagle na podobny pomysł wpadł kolega ze wschodu, tylko że robił kamienne mury, a na północy zaczęła się masowa produkcja warsztatów. Ktoś tu chyba chce zrobić 50 kata. Łucznicy rozpoczęli kolejną dywersję. Tym razem zaatakowali tego biednego gracza od wschodu. Niestety ta wieżyczka nie powstała, bo chłop został zabity. A później łucznicy rzucili się, aby zniszczyć ten budynek. Jednak i tym razem obrońca był w stanie wykurzyć wroga. Niespodziewanie gracz, który zakampił się na samym południu, wysłał kilku żołnierzy do ataku. Cóż, przynajmniej chłopi się wystraszyli. Gracz ze wschodu zrobił ofensywny trebusz, który niestety nie miał na nic zasięgu. A jeden rycerz pokonał ten niewielki atak. Ostatecznie gracz z północy rozpoczął wielką ofensywę. Miał nie tylko katapulty, ale zaczął też stawiać wieżyczki. I zabijał krowy. Obrońca musiał szybko działać, a przede wszystkim musiał unikać kamieni. Niestety linia ofensywna posuwała się cały czas naprzód. Obrońca zaczął tracić budynki, a fioletowy gracz tworzył coraz więcej wieżyczek. Niespodziewanie gracze ze wschodu i zachodu zmierzyli się ze sobą na moich terenach, a później zaczęli wspólnie uciekać. Niedobitki, które trafiły do mojej wioski, zostały szybko pokonane. Niestety ofensywa północnego gracza okazała się skuteczna. Po kilku strzałach z katapult ratusz padł.
I pierwszy gracz odpadł z zabawy. Jednak gdy fioletowy gracz przeprowadzał atak, czerwony postanowił zniszczyć jego wioskę. Kolega musiał szybko się wycofywać. A tutaj mamy miłośników dobrej zabawy. Czerwony wbił się do bazy fioletowego, a ten musiał uciekać swoimi chłopami. Postanowił ukryć ich w wodzie. Jednak gdy wyszli, zaczęli atakować wrogów. Do obrony przybyli nawet wybuchowi grenadierzy, którzy w takiej ilości jeszcze nie byli w stanie nic zrobić. Ostatecznie fioletowy dał radę się wybronić, bo do bazy powróciły jego jednostki. Tereny niektórych graczy coraz bardziej się poszerzały, a czerwony jako pierwszy i jedyny starał się zostać Polską. Ostatecznie to mu się udało, więc mieliśmy polską frakcję na mapie Polski i mogliśmy podziwiać polskich strzelców moskiewskich, którzy odpierali wroga. Tymczasem ja stworzyłem armię pikinierów, a kolega z zachodu przeleciał przez moje ziemię i postanowił zaatakować gościa na wschodzie, więc wleciał do niego całą swoją kawalerią. Ominął większość armii i po prostu chciał pozabijać chłopów, którzy oczywiście uciekali. Tymczasem doszło do starcia dwóch północnych graczy. Fioletowy postanowił zaatakować czerwonego, a miał do pomocy działa. I niestety polscy strzelcy moskiewscy dość szybko przegrali. A gracz na wschodzie zaczął tracić budynki, chociaż powoli przechodził do kolejnej ery. Tymczasem ja wyruszyłem, żeby zaatakować kogokolwiek. I jak możecie się domyślić, gracz grający Polską miał przekichane, a mi udało się wejść przez wyrwę w murze. Tylko po to, żeby zobaczyć, że ten gracz jest już atakowany, więc szybko się wycofałem, licząc na to, że kolega naprawdę rozprawi się z tym wrogiem. Ale do tego trzeba by było zniszczyć ratusz. A co tam na południu, zapytacie? Cóż, pojawiły się katapulty. I w zasadzie początkowo to był mój cel. Jednak ta palisada i katapulty mnie odstraszyły. W międzyczasie przeszedłem do kolejnej ery jako abstrakcyjne państwo. W końcu jesteśmy w Polsce, nie? Gracz na wschodzie dalej dzielnie uciekał swoimi chłopami, a prawdziwa Polska przestała istnieć. Tym samym autor mapy odpadł jako drugi. Niestety wielka ofensywa na gracza na wschodzie nie zakończyła się sukcesem i ten zaczął się rozwijać. Tymczasem moje katapulty były atakowane przez agresywne dziki, akurat w momencie, kiedy starałem się zniszczyć budynki wroga. A moja armia powoli przechodziła od południa. Przy okazji mogłem zabić kilku chłopów, którzy wyruszyli na wycieczkę. Gracz z zachodu postanowił zaatakować moją wioskę. Jednak miałem kilku żołnierzy do obrony. Ostatecznie kolega się wycofał, bo chyba zrozumiał, że jego baza jest atakowana. Tymczasem gracz na wschodzie rozwijał się, a moja armia niszczyła bazę jednego z wrogów. I nawet husaria nie była w stanie tego powstrzymać. Próbowałem nawet zniszczyć jego ratusz. Jednak przybyła odsiecz. Nie mogłem dopuścić do tego, żeby kolega miał większy teren ode mnie. Początkowo wydawało się, że moi pikinierzy poradzą sobie z tą kawalerią. Jednak dość szybko zrozumiałem, że trzeba ulepszyć armię. Dlatego tworzyłem masowo żołnierzy i ulepszałem muszkieterów do żołnierzy. A kolega dalej się rozwijał. W końcu moja armia wyruszyła. Początkowo nawet minęła się z kawalerią wroga. Jednak gdy w końcu doszło do starcia, od razu było widać, że żołnierze są potężniejsi. Chociaż kilku poginęło. Moja kawaleria powoli niszczyła budynki wroga. Niestety z północy zaczął zmierzać fioletowy gracz, który musiał przywitać się z trebuszem. Baza gracza z zachodu była powoli niszczona, a moje onagery starały się pokonać fioletowego najeźdźcę. Chociaż do końca nie wiem, czy on tak naprawdę w pierwszej kolejności chciał mnie zaatakować.
Jednak chyba się wkurzył za te onagery i przyszedł do mojej bazy niszczyć budynki za pomocą grenadierów. Stawiałem co prawda wieżyczkę, ale za wolno. A dodatkowo kolega miał działa. Sytuacja nie wyglądała najlepiej, na szczęście miałem trochę żołnierzy do obrony. I ostatecznie kolega zaczął się wycofywać. Gdy było już u mnie bezpiecznie, stworzyłem dwie haubice i podesłałem je na zachód, żeby zniszczyć ratusz. Co oczywiście stało się bez większych problemów. I tym samym jednego gracza mniej. Niestety nie wiedziałem wtedy jeszcze, że fioletowy gracz zaczął tworzyć sterowce bojowe. Powoli szykował się do dość niebezpiecznej dywersji, ale u mnie pojawił się pierwszy czołg. W pierwszej kolejności postanowiłem pokonać gracza, który siedział większość meczu na południu i nic nie robił. Jednak te katapulty były przerażające nawet dla moich żołnierzy. Myślicie sobie, taki czołg to na pewno poradzi sobie z katapultami. Otóż nie. Okazuje się, że te kamienie są groźne nawet dla czołgów. Był czołg i go nie ma. Nie pozostało nic innego, jak po prostu rzucić się na wroga. A sterowce ruszyły powoli na południe. Tymczasem moja armia starała się przebić przez palisadę wroga. Gdy do tego doszło, oczywiście wszedłem szybko do środka i powoli zabijałem wszystko, co zmierzało w moim kierunku. Przyszło mi nawet rozstrzelać wszystkich chłopów. A sterowce dalej leciały w moim kierunku. Ostatecznie je zobaczyłem i w panice zacząłem budować armatę przeciwlotniczą. Ustawiłem kilku żołnierzy, żeby niszczyli te sterowce, jednak te miały bardzo dużo życia. W międzyczasie udało się zniszczyć ratusz gracza na południu i tym samym zostało mi tylko dwóch przeciwników. Jednak sterowce nadleciały już nad moją bazę. Zacząłem szybko wycofywać moich żołnierzy, ale sterowce już powoli niszczyły mój ratusz. Moja armia zdążyła jeszcze powrócić i rozpoczęła się rozpaczliwa obrona bazy. Tak szybko jak się rozpoczęła, tak szybko się zakończyła, a ja przegrałem. Na mapie zostało dwóch graczy. Kolega na wschodzie trochę się odbudował, ale i tak miał małą armię. Tak małą, że praktycznie nie miał szans na zrobienie czegokolwiek. Fioletowy wleciał mu do bazy i zaczął niszczyć budynki. W końcu znalazł ratusz swojego przeciwnika i go po prostu zniszczył. A na koniec dał radę nawet jeszcze zbudować cud. I tym samym chyba zaznaczył miejsce nowej stolicy Polski. Dajcie znać, co to może być za miasto. W każdym razie, tak skończyła się bitwa o Polskę. Mam nadzieję, że ten materiał z gry War Selection wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Trzymajcie się!